Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Jailbreaka. Jak widzicie, biliśmy dziesiąty level i jesteśmy pierwsi na świecie. Jak widzicie, jesteśmy pierwsi w topce. Mamy najwyższy level, najwięcej expa. Więcej nawet niż ten yy, drugopoziomowy. Jesteśmy pierwszy raz pierwsi na świecie. Ja jestem pierwszy na świecie, słuchajcie widzowie, jestem pierwszy na świecie. I to jest po prostu mega. To auto światła nie ma? O, ma światła. Dobra. To tak żeby... A, nie, nie będzie tak świeciło fajnie. Ale jesteśmy pierwsi na świecie. I to się ceni. Słuchajcie, wreszcie się nam udało być pierwszym na świecie. Nie wierzę w to, naprawdę wierzę. Ale taki króciutki odcinek. Ale jesteśmy pierwsi na świecie. A jak na razie kończycie, subskrybujcie, łapkujcie. Za to trzeba zostawić łapkę w górę, że jesteśmy pierwsi na świecie. Na razie i cześć. Bye.